No cześć, dzisiejszy temat to święta, a wiadomo, święta bez muzyki to nie święta.
Тебе товариш хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе гроші.
Kto zgadnie, co to był za utwór? A tak na serio, święta to przede wszystkim bardzo dużo stresu, bo jest masa okoliczności, które będą nas denerwować i irytować. Jedno z najgorsze, co może być, to zwyczajne spotkania z rodziną, kiedy albo rodzina o nas nie wie, albo nas nie akceptuje, a nawet wtedy, gdy o nas wie i w miarę akceptuje. Tak więc, jeśli rodzice o nas nie wiedzą, no zazwyczaj wymagają, żeby ładnie się ubrać, gdy idziemy w gości do cioci, do wujka. No i tutaj jest ból tak, no bo jak ładnie się ubrać, skoro mamy dysforię, skoro nie chcemy wyglądać jak płeć, którą tak jakby rodzice nam narzucają, tak? E, jak sobie ja z tym radziłem? E, bardzo sprytnie, ponieważ kilka dni przed udawałem, że zaczynam się źle czuć. E, i tak szliśmy zazwyczaj, chociaż czasem udawało się nie. E, no i wtedy mówiłem, że jest mi strasznie zimno i tak dalej, więc nie, um- nie mogę ubrać tej ładnej koszuli, takiej z dekoltem, nie mogę ubrać jak to się tak ładnie, tylko ja będę jednak sweter nosić, bo, bo jednak w swetrze będzie mi cieplej i tak dalej. I to przechodziło, tak, że zazwyczaj kazali mi ubrać jakąś tam bluzkę, no i wtedy zawsze miałem ten sweter, więc czułem się lepiej tak, no bo gdzieś tam z boku sobie klatę, mimo że tak jakby nie musiałem przed rodziną ukrywać, ale ja czułem się automatycznie lepiej, tak, jeśli kuzyn z boku nie widział mojego balastu i tak dalej, e, za bardzo, więc to było fajne. No i sweter takie najlepsze, czyli te takie jednoczęściowe, tak, bluzy to się nazywają, bluzy, tak, moje ten, bluzy po prostu, to, to jest zbawienie po prostu, a są takie ładne sweterki. E, ładne sweterki są już takie eleganckie, e, są uniseksowe, nie są tylko męskie. No jeśli rodzina nas nie wie, no to trzeba przeżyć z zaimkami, no chyba że planujecie zrobić coming out na święta. Może inaczej będzie to wtedy odebrane, ale no mogą też myśleć, że popsuliście im święta i tak dalej, e, więc to jest trochę taki ciężki temat, tak? Najlepiej zrobić ewentualnie przed obiadem rodzinnym, jak już. E, jeśli gdzieś idziecie w gości, no chyba że robicie to w domu, no to, no to myślę, że wtedy też mogą inaczej zareagować, no bo ta cała atmosfera coś się udziela. Zazwyczaj w wielu rodzinach, chociaż no nie w każdej, tak na przykład w mojej, nie? E, jeszcze z takich tipów, e, jeśli chodzi o zaimki, możecie mówić bezosobowo, tak? Czyli no zrobiło się to, widziało się to, czyli na przykład nie widziałam, widziałem Wiedźmina, tylko no oglądało się wczoraj Wiedźmina e, i tak dalej, więc e, wtedy jakoś tam możecie sobie unikać w takim większym gronie tego. E, chociaż jest to łatwo, jest to ciężko na początku się nauczyć, ale też trudno potem odzwyczaić. Sam mam z tym problem jeszcze. Mm, no.
A jeśli chodzi o nietrafione prezenty, to na przykład dostaniecie żeńskie kosmetyki, a no jesteście mężczyznami na przykład, no i oczywiście na odwrót, no tak możecie zareagować. W sensie, no reakcja jak najbardziej szczera, tak? Albo będziecie chcieli udawać, że jest okej, tak, czyli jak ja, żeby nie sprawić przykrości mimo tego, bo jestem taką dziwną osobą, e, albo po prostu powiedzieć wprost, że sorry, to nie dla mnie. Mm. No, ale jeśli chodzi o prezenty, co można z nimi zrobić? No, jeśli chodzi o kosmetyki, musicie wiedzieć, że jeśli coś jest typowo damski, damskim kosmetykiem, to waszej skóry nie poparzy, tak? To nie jest tak, że kosmetyk sprawdza, jakiej jesteście płci i wam wypada skóra albo nie. Jest inny, jest inny odcinek o kosmetykach, polecam zobaczyć sobie właśnie taki, taki odcinek. Tak więc po prostu co, możecie to zużywać, tak? Kosmetyk, kosmetyk. Jeśli chodzi o ubrania, jeśli dostaniecie nietrafione, po prostu ich nie noście, nauczą się na przyszłość, tak? Nie róbcie tego, że będziecie to nosić tak na, na to, żeby nie sprawić przykrości, no bo, no bo rozumiecie, tak? Oni robią coś, coś dla was, czego wy nie chcecie, no to nie noście, nie zmuszajcie się. Oczywiście jeśli wiedzą tak o was, no jeśli nie wiedzą, no to, to albo jest to pora, żeby powiedzieć, albo po prostu mówić, że nie ten rozmiar, albo że źle się czujecie, albo coś wam nie do twarzy, albo coś wam nie pasuje, takie tam. No jeśli wasza rodzina już wie i w miarę was akceptuje, to i tak będziecie się stresować, a skąd o tym wiem, ponieważ pierwszego dnia świąt ja idę do rodziny i to będą moje pierwsze święta jako Tomek. Mm, więc będę się stresować, jak będzie patrzeć na mnie dalsza rodzina, która o mnie wie. Tego się boję tak, że pierwszy dzień świąt będzie takim gdybaniem, no, że zarost mi nie pasuje, że wąs, że coś tam, coś tam. No ale mam nadzieję, że się ominie. No, jest, jestem pełna stresu i gdybym miał dać jakąś radę i przy okazji sobie, to żeby się nie martwić i myśleć, że to jest zwykła wizyta, że to jest po prostu zwykły obiad, kolacja i nie myśleć o tym tak, a po prostu jakoś to przetrawić, być myślami w własnej głowie, czyli to, co zawsze ja robię. No, więc zobaczymy. Ewentualnie zmieniać temat. Ja często bardzo zmieniam temat i opowiadam o jakichś różnych rzeczach, co jest akurat fajne. No, zobaczymy, stresuję się. Stresuję się, bo zobaczymy nasze kuzynostwo. E, I to będzie pierwszy raz, odkąd będę je w ogóle widzieć po tylu latach. No to będzie ciekawe. No i tak, życzę sobie cierpliwości, szczęścia, tak samo wam. No, e, tak, no. Myślę, że to jest to tyle, co mogę wam życzyć. Ja nie jestem człowiekiem, który lubi składać życzenia typowo pod święta, czy tam Nowy Rok. Zawsze życzę każdemu temu samego, tego samego, czyli po prostu wszystkiego dobrego, tak? E, nieważne, czy obchodzisz święta, czy nie obchodzisz, czy jesteś sam, czy jesteś przed coming outem, e, czy spełniłeś marzenia. Po prostu miej siłę, e, trwaj, walcz. No i to tyle tak naprawdę. Cześć.
A to na pewno zgadniecie. Cześć.